Hej, hej kochani, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Ostatnio vloga nie było, dlatego że w zeszłym tygodniu trochę się podziębiłam, a w zasadzie może nawet nie tyle, co sama się e, przeziębiłam, tylko zaraziłam od Wiktorii, ale dzisiaj już jest lepiej, więc stwierdziłam, że od razu złapię za aparat i trochę dla Was tutaj ponagrywam. E, no i witam się z Wami moim śniadaniem, moją owsianką i kawą. E, ta owsianka może nie wygląda zbyt korzystnie, bo ma taką dziwną konsystencję. Dołożyłam sobie jeszcze tutaj kilka śliwek, ale pokazuję ją Wam dlatego, że to jest jakaś nowość. Ja nigdy nie kupuję takich owocowych owsianek. Raz chyba jako nastolatka kupiłam sobie taką w takim pudełku jakby plastikowym i zalałam ją wodą. W ogóle mi nie smakowała i nigdy więcej jakby do tego nie wróciłam. A to jakoś tak ostatnio um, byłam w sklepie i mnie pokusiło. To jest taka owsianka od firmy Nestle. Owsianka odporność w ogóle. I ona tutaj jest z czym? Z tyłu tutaj jest chyba napisane. Z porzeczką i z maliną. Czyli jak dla mnie to powinna być ok. Było ich chyba trzy rodzaje, ale tak jak mówię, nigdy nie przepadałam za takimi e, słodkimi. Zawsze sobie robiłam klasyczną i coś po prostu do niej dodawałam. E, no za chwilkę się przekonam, czy, czy jest dobra. Jeśli tak, to będzie też to fajna opcja. Szybko też się robi, bo po prostu zalewa się tylko gorącym mlekiem, a taką klasyczną to ja zawsze po prostu gotowałam. Gotowałam w trakcie um, płatki i, i mleko, a tą tylko zalałam i taka szybka wersja. Oj, ktoś tu chyba chce iść spać, tak? A przywitaj się troszkę, powiedz dzień dobry. Cześć. Cześć! A chcesz podać rączkę, tak? Tak, no ty chcesz dać cześć. Mama nie skończyła się malować nawet. Muszę rzęsy dokończyć. Chciałam tą małą damulkę położyć spać. Chcesz zejść?
Tak.
No to proszę. No, ale nie chciała iść spać, a teraz nagle chyba się zachciało. Co jest? Co takiego? Chcesz iść spać? Spróbuję kolejny raz ją uspać. Nie wiem, co jest. Co jest? Piciu, tak? Chcesz pić? Dobra. Oczywiście Wiktoria nie zasnęła wtedy, kiedy się odzywałam do Was ostatnim razem. Zasnęła przed chwilą, ale sobie trochę rzeczy przy niej ogarnęłam. E, pranie jedno ściągnęłam, drugie wstawiłam. Wczoraj Paweł e, zniósł kilka kurtek ze strychu i muszę je po prostu wyprać. Trochę rzeczy, które nie leżały na swoim miejscu, uporządkowałam. No i przed chwilą ją uspałam. Zgłodniałam, powiem Wam szczerze. <laughs> Zrobiłam sobie takie późne drugie śniadanie, bo obiad zjem z Wiktorią jak wstanie. A tutaj mam jogurt naturalny, banana, trochę płatków migdałów i rodzynki. Zaraz sobie może jeszcze coś obejrzę I zobaczymy, ile pośpi. Mam nadzieję, że długo i że będzie dzisiaj miała tylko jedną drzemkę, żeby wieczorem nie było problemu. Jestem, kochani, i powiem Wam, że nie wiem, jak to się dzieje, ale ja codziennie mam coś tutaj do sprzątnięcia, do ogarnięcia. No w zasadzie codziennie coś tutaj sprzątam. Nie wiem, jak to się dzieje. E, czy to Wiktoria nam tak tutaj bałagani, czy, czy co. Ale w sumie to już chyba się przyzwyczaiłam. Miałam jeszcze umyć podłogę, ale nie zdążyłam odkurzyć. E, jak jeszcze Wiktoria nie spała, nie wiem, jakoś zapomniałam, zajęłam się czymś innym, a wolę jak jest odkurzona i wtedy ją umyć, bo tak to, nie wiem, nie chce mi się po prostu ciągnąć jakichś tam paprochów za sobą. E, no ale to jest też powód do tego, żebym tutaj chwilę usiadła i może nic nie robiła. E, widzę, że jakieś tam słonko się przebija. Mam tutaj okno i tak zaglądam, bo e, już od, nie wiem, od niedzieli w zasadzie, dzisiaj mamy środę, no to tak od niedzieli pogorszyła nam się mocno pogoda, jest zimno i to tak jeszcze w niedzielę było takie jakby załamanie, a w poniedziałek to już było tak zimno. No właśnie, poniedziałek, wtorek i dzisiaj to jest taki ziąb, że ja bym powiedziała taki mm, jesienny, mocno jesienny i w ogóle nie ma słoneczka. I ja jeszcze bym zniosła to, że jest chłodniej, ale brak słoneczka to, to tak trochę smutno, brzydko jakoś tak się robi na dworze. Wstaje, jest ciemno, w południe jest ciemno, wieczorem jest ciemno i to tak, no wiadomo, że nie <laughs> przez cały dzień nie jest aż tak ciemno jak wieczorem, ale wiecie, o co mi chodzi. Mam wrażenie, że mam taki głos zmieniony, ale no jakoś tak, nie wiem, trzyma mi się taki dziwny ten głos. No, dobrze, że już się lepiej czuję, bo powiem Wam, że jak się jest przeziębionym, to się nic nie chce, boli głowa i w ogóle tak <laughs> nieciekawie. No, jakby było ładne słonko, to bym wyszła chętnie na spacer, chociaż wczoraj też byłam, mimo tego, że było zimno, um, ale nie, niekoniecznie fajnie się szło. Jeszcze szło się fajnie w jedną stronę, ale jak zawróciłam z wózkiem, to poczułam po prostu tylko taki wiatr prosto w twarz i wracało się już bardzo źle. <laughs> Nieprzyjemnie, zimno, wiało prosto w twarz, miałam wrażenie, że zaraz pochoruję się bardziej i tak, no nie wiem, nie bardzo. A tutaj tak jakby nasza wioska jest taka dosyć mała e, i krótka i czy w jedną stronę pójdę, czy w drugą, to za chwilę ta wioska się skończy i no i nie ma nic, nie ma drzew, nie ma jakby takiego, takiej e, osłony, nie ma budynków, bo wiadomo, tak w środku tutaj jeszcze tak nie wieje, no a już, już poza, poza takim jakby terenem zabudowanym jest chłodno. A co jest jeszcze śmieszne względem tej pogody, powiem Wam, że zamówiłam sobie ostatnio kurtkę jeansową. Zamówiłam ją w Croppie i właśnie z dostawą do sklepu, a nie do domu, bo chciałam też jeszcze sobie pochodzić trochę po sklepach i stwierdziłam, że pojadę po nią właśnie do sklepu. No i oni tej kurtki dosyć długo nie wysyłali, bo nie wiem, z dobry tydzień, półtorej. No i w końcu napisałam do nich wiadomość, kiedy ta kurtka zostanie wysłana, bo już się zrobiło przez ten czas nawet zimno. Miałam nadzieję, że jeszcze się ociepli, ale no, no cóż. No i w zasadzie chyba tego samego dnia, kiedy wysłałam tą wiadomość, odpowiedzi nie dostałam, ale kurtka już była wysłana. Szła kolejne, nie wiem, z dwa dni. No i po kolejnych dwóch dniach ją odebrałam, czyli odebrałam ją jakoś W zeszłym tygodniu w piątek chyba? Chyba tak. Ale widzę, że już pogody na tą kurtkę jeansową nie będzie. No, poczeka sobie do wiosny. A myślałam, że jeszcze będzie ciepło. No i też jak ją zamawiałam, to jeszcze było bardzo ciepło. Ta pogoda się zmieniła jakoś, nie wiem, z dwa trzy dni później. No i liczyłam na taką cieplutką jesień, że wiecie, wystarczy mi pod taką kurtkę sweter i będzie ok, ale nie, jeszcze jak na mnie, na takiego zmarzlucha, to, to chyba jednak nie. Może Wam ją potem pokażę. Kupiłam też sobie taką zwykłą kurtkę, wiecie, taką klasyczną, pikowaną, e, cienką taką, nie wiem, powiedziałabym wiosenną czy jesienną właśnie, e, na takie cieplejsze jeszcze dni. E, no mam nadzieję, że się jeszcze przyda, bo póki co ubrałam ją raz. No i zobaczymy, jak dalej będzie z pogodą. Wiecie co? Przed chwilą tak sobie siedząc uświadomiłam, że dzisiaj jest dwudziestego drugiego września i tym samym pierwszy dzień jesieni. Także tak, co tu wymagać? <laughs> Mamy już jesień. Trzeba cieszyć się w sumie każdą porą roku, także mam nadzieję, że jesienią też się nacieszę. W tym ro-, w tym roku latem się nacieszyłam, myślę, chyba e, najbardziej spośród wszystkich takich, nie wiem, moich ostatnich lat, bo zawsze narzekałam, że to za gorąco, to coś tam, że wolę jak jest chłodniej, bo można się ubrać, a latem nie można się rozebrać. A w tym roku tak całkowicie w stu procentach cieszyłam się tym latem, e, mimo to, że byłam już z Wiktorią i czasami naprawdę było mi gorąco i nie miałam siły, nie wiem, czy jej uspać, czy, e, czy cokolwiek przy niej robić w taki upał, ale się cieszyłam, także zaczynamy jesień i teraz będziemy cieszyć się jesienią. Wyszłyśmy troszkę na dwór, Wikusiu, pokaż się trochę. Wyszłyśmy <laughs> trochę na dwór. Było piękne słońce, ale już niestety zaszło. Tak? To takie minki robi. <laughs> Zawstydziłaś się? Minkę robisz taką? Taką? Czekasz na tatę? Tak. No. Myślałam, że będzie lepsza pogoda. Wyszłyśmy, tak? Troszkę pochodzić? Nie. Nie jest fajna pogoda, tak? Nie. Zimno? Tak. Wróciłam właśnie do domu się przebrać. W zasadzie to ten sweterek może zostać, ale mam dresy i przebiorę te dresy, bo Paweł musi jechać w jedno miejsce i pojedziemy z nim tak do towarzystwa. Powiem Wam, że tak zmarzłam na dworze, że <laughs> nawet za bardzo nie chciało mi się iść ani na spacer, ani jakoś tak za długo bawić z Wiktorią, bo nawet i nie było za bardzo jak. Chciała iść do piaskownicy, ale piasek mokry i tak wiecie, chciała na huśtawkę, mokra i tak nie miałyśmy za bardzo co robić. No i tak, pojedziemy, przejedziemy się. Wieczorem muszę zrobić jeszcze, wylosować w zasadzie osobę, która wygra rozdanie. Chciałam Wam jeszcze pokazać tą kurtkę, co ostatnio kupiłam, tą jeansową i tą właśnie czarną. Nie wiem, czarną pokażę chyba na sobie, bo może ją zaraz ubiorę. Chociaż tak nie wiem, będę tak cała na czarno.
No i pomyślałam, że pokażę Wam się w lustrze, bo za bardzo nie mam innej możliwości, bo nie mam statywu. No i zauważyłam, że oczywiście lustro jest całe wypalcowane, więc nie bardzo tak się w takim pokazywać. No i mało tego, zauważyłam, że nie mam ręcznika papierowego, także <laughs> nie mam czym tego lustra przetrzeć. Przydałoby się gdzieś wstąpić do jakiegokolwiek sklepu i kupić chociaż ten ręcznik papierowy. Chociaż nie powiem, mam chęć, żeby jechać do Biedronki, bo naszło mnie właśnie jakoś tak na tą żurawinę i na te orzechy nerkowca, które bardzo, bardzo uwielbiam. A jakoś tak ostatnio przy, przy tej takiej, że tak powiem, demolce kuchni e, zabrakło mi właśnie tych rzeczy i jakoś mam tak e, ochotę, ale no nie wiem, jest tak zimno, że najchętniej to zrobiłabym sobie herbatkę, weszła pod koc i, i tylko tak spędziła wieczór. E, no jeszcze nie ma w sumie wieczoru. Jest godzina szesnasta, także no zanim wrócimy, to może być taki wieczór, więc no nie wiem, czy będzie mi się chciało jeszcze gdzieś iść do sklepu. Właśnie wróciliśmy do domu, ja szybko przetarłam te lustro i stwierdziłam, że pokażę Wam te moje nowości w szafie. Mam właśnie na sobie tą kurtkę, tą moją czarną, <laughs> nową kurtkę. Ja taką kupiłam w tamtym roku, tylko że w Sinsay, tylko że rozmiar większą, bo byłam jakby świeżo po porodzie i może troszkę więcej mnie było. I teraz miałam wrażenie, że ona mnie jakoś tak troszkę pogrubia, dlatego teraz kupiłam podobną, czarną, klasyczną, tylko po prostu rozmiar em, mniejszą niż w tamtym roku. E, no i ona wygląda tak, zwykła, klasyczna, czarna, nie za długa, taka pikowana kurtka. Myślę, że taka czarna pasuje po prostu <laughs> do większości rzeczy i em, konieczne było, abym taką po prostu w szafie posiadała. Także myślę, że wygląda całkiem ok. Kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także sto złotych bez grosza. Myślę, że jak na kurtkę to też cena całkiem ok i na pewno będzie się nieraz um, przydawać po prostu. Od razu też Wam pokażę tą jeansową kurtkę i jeansową kurtkę również kupiłam w tamtym roku jakoś od razu po porodzie, również w większym rozmiarze. Ta sama historia, dlatego też nie czuję się w niej zbyt dobrze i stwierdziłam, że kupię nową. Bardzo mi się podoba. Tamtą miałam taką klasyczną, jakby taki klasyczny, ciemniejszy jeans. Ta jest w takim jaśniejszym kolorze, z takimi właśnie przetarciami jakby. Bardzo mi się podoba, nawet bardziej niż ta, którą mam z tamtego roku, więc myślę, że też będę często ją nosić. No nie wiem, czy jeszcze w tym roku, chociaż właśnie <laughs> rozmawiałam przed chwilą z Pawłem, że jeszcze ma być u nas ponoć ładna pogoda po mm, około dwudziestu stopni, więc no na takie dwadzieścia stopni to na, na pewno by się jeszcze przydała, a jak nie, to po prostu na wiosnę. Ona również kosztowała sto złotych bez grosza, więc też mi się wydaje, że cena jest całkiem ok.
I całkiem fajnie wygląda. I tak samo jak kurtka, na pewno często będę z niej korzystać, bo ja lubię właśnie takie rzeczy nawet, um, czy to na koszulę, na bluzkę, albo nawet do sukienki, do czegokolwiek po prostu sobie tak nałożyć. I myślę, że fajnie to wygląda. Nie byliśmy w Biedronce, bo do Biedronki nie mieliśmy po drodze, po prostu musielibyśmy jechać specjalnie do niej. E, mieliśmy Dino po drodze, także wstąpiliśmy i wzięłam sobie właśnie trochę takiej bakali. Tu na początek jest, w ogóle postawiłam na markę Bakkalland, dlatego że po prostu ją znam. E, była jeszcze jakaś inna, może taka bardziej, nie wiem, tamta po prostu sklepowa, ale postawiłam właśnie na tą markę. I tutaj jest mieszanka orzechów i pestek, były jeszcze jakieś inne rodzaje. Ja wzięłam akurat y, tą mieszankę. Tutaj jest nerkowiec, y, orzech laskowy i pestki dyni. Akurat wszystko, co lubię. Myślę, że y, będzie dobre. Następnie wzięłam rodzynki sułtańskie. Tak jak mówiłam wcześniej, wolę żurawinę, ale czasami dla osłody rodzynki też lubię sobie do czegoś dodać. No i tutaj żurawina, której mi brakowało. Na pewno jak będę w Biedronce, to zrobię też sobie większe zapasy i koniecznie też muszę sobie kupić więcej orzechów nerkowca. Ale tak, na razie tak, żurawina. I tutaj nowość dla mnie, bo nigdy nawet nie próbowałam, wiśnia soczysta, suszona wiśnia. No nigdy nawet, tak jak mówię, nie próbowałam, nie jadłam. Nawet w zasadzie chyba nie zauważyłam nigdy gdzieś w sklepie, żeby, żeby była. No nie wiem, zobaczymy, czy będzie dobra. Mam nadzieję, że tak. Wyszliśmy na spacer, bo w sumie ja chciałam, ale jest mi zimno i nie wiem, dobrze, że Wiktoria jest zadowolona, to... W ogóle dzisiaj mówiłam, że dzisiaj jest pierwszy dzień jesieni, bo tak nagrywałam, <laughs> zaczęłam przeglądać, zobaczyłam datę i w sumie no tak, czego chcieć więcej.
No, lusterko blisko.
No. Hmm. Tutaj jakieś same wypadki ostatnio. Lusterko potłuczone, ostatnio znak był przetrącony. Jak szłam, to się aż tak zdziwiłam, że znak leżał aż gdzieś tak w polach. Ktoś, ktoś miał jakieś takie nieszczęście chyba.
No.
Wikusiu, co tam? Nic nie powiesz?
Zaśpiewaj.
Zaśpiewaj coś. A, a, a. A, a, a. Jak Wikusia śpiewa? Pięknie. Przetrzymaliśmy ją i nie miała drugiej drzemki. Ale, <laughs> ale chyba bardzo by chciała.
Zaśpiewasz nam? Mm-mm.
Ale przynajmniej będzie wieczór wolny.
Miejmy nadzieję.
No, miejmy nadzieję. Albo pójdzie się zdrzemnąć i wstanie.
Albo będziesz do niej chodzić co pięć minut.
Albo tak. Bo jak pójdzie wcześniej spać, to czasami jest tak, że się wierci, nie?
Hmm.
Coś tak jakby <laughs> nie ta pora. Idziemy do parku, czy idziemy?
Możemy do parku.
Ja bym poszła chyba do parku, bo będzie cieplej. Tak mi się przynajmniej wydaje. No tam na drodze to już koniec wszystkiego, nie ma drzew.
Będzie wiało.
Jest zimno. Będzie biało. Jesteś podrapany na twarzy. Nie wiem, kto cię tak podrapał.
Nie wiem. Wiktoria albo pies.
<laughs> Jest. Dobrze.
Nie wiem. Wyskoczył, jak trzymałem Wiktorię i skoczył na nas.
Wikusia, kto tatę tak podrapał? Kto tatę podrapał?
Nie ma.
Wikusia, ty podrapałaś tatę? Podrap... Mm-mm. Mm-mm.
Proszę.
To nie ja. Mm-mm. Fajnie się jedzie w rowerku? Tak? Lepiej niż w wózku? Mm-mm. To tato tak wybrał. Tato. Tak? Ale ciapa. To chyba jednak zły pomysł z tym rowerkiem był. No to nie wiem, czy to taki był dobry pomysł. Trochę taka ciapa. <clears throat>
Możemy iść po trawie.
Co?
Możemy iść po trawie.
No to ja idę po trawie. <laughs>
Nawet buty będziesz miała brudne.
No, dobrze, że je wyprałam dopiero co, to <laughs> mogą się już pobrudzić. Nie? No ale cóż. Takie uroki.
To samo chciałem powiedzieć.
Mówię, że będzie ciepło. Zobaczymy, czy się sprawdzi.
Gdzie?
No ty mówiłeś, że w przyszłym tygodniu będzie ciepło.
No ma być jeszcze, bo jest dwadzieścia parę stopni.
Oby. Bo jeszcze by się troszkę przydało tak. Albo nie, no mogłoby być chłodniej, ale żeby było słonecznie, a nie tak, że jest w ogóle tak, no nie wiem.
Rowerami pojeździmy.
O, rowerami by się pojeździło, a tak jest po prostu dosyć, że zimno, ojej, dosyć, że zimno to jeszcze,
Pod nogi patrz.
no i nie powiem, dosyć, że zimno to jeszcze brzydko, o, to chciałam powiedzieć, że tak bez słońca. No ale nic. Wikusia, jesteś tam? Jest! Przyszłam się już z wami pożegnać, moi drodzy, będę kończyła tego vloga. Wróciliśmy niedawno ze spaceru, zrobiliśmy Wiktorii kąpiel. Ehm, Paweł jeszcze ją tam aktualnie kąpie. No i nie wiem, która jest godzina. Nie jest jeszcze jakoś tak późno, jest chyba po osiemnastej, e, ale już tak będziemy się powoli szykować do tego wieczoru. E, Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, bo już chyba to wspominałam, ale to jest bardzo ważne. No i widzimy się już w kolejnym vlogu. Tymczasem trzymajcie się. Pa!